Savor the excitement,
Świat namiętności i intryg.
the adventure.
Świat przygody, miłości i zdrad.
Savor the seduction of Santa Barbara.
Świat przemocy i gwałtu.
Now that's class.
Świat, w którym śmiech następuje po łzach.
N B C.
Santa Barbara w programie drugim polskiej telewizji.
The winner of eight daytime Emmys, Santa Barbara is outstanding in every way.
trzydzieści siedem nagród Emmy za charakteryzację, za role pierwszo- i drugoplanowe, dla zespołu scenarzystów, kilkakrotnie dla najlepszego filmu w kategorii seriali dziennych.
From its hair and makeup to best actress, supporting actress, supporting actor, juvenile male, outstanding writing, and outstanding dramatic series, Santa Barbara's a winner. Catch the magic weekdays on N B C.
Santa Barbara w programie drugim polskiej telewizji.
The winner is from Santa Barbara, Marcy Walker.
Marcy Walker, nagroda za rolę Eden Campbell.
Dzień dobry Polsko. I'm Marcy Walker.
Marcy Walker zaprasza polskich widzów do programu drugiego.
I play Eden Capwell on Santa Barbara. For romance and glamour, watch us on Channel two.
Summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there to touch your hair and walk with me. All summer long, we sang a song and then we strolled that golden sand.
Let love carry you away to Santa Barbara.
Santa Barbara w programie drugim. Codziennie w telewizji śniadaniowej. Powtórki w sobotnie i niedzielne popołudnia.